Troszeczkę pogadamy, o czym jest... Nie, dobra, to jest do dupy wstęp. <laughs> Tak nie będzie. Cześć wszystkim, dzisiaj sobie porozmawiamy o stronce, jaką jest trendmania kropka p l. Dlaczego akurat o tej stronce? Jakiś czas temu wrzuciłam Wam zdjęcia na Instagrama moich nowych case'ów na iPhone'a pięć C. Jeden to jest taki, gdzie przelewają Wam się gwiazdki e, z takim brokatem, a drugi case to jest taki case z takim nadrukiem w palmy. I to wywołało ogromny szał na moich wszystkich portalach społecznościowych typu Instagram, Ask, Snapchat i tak dalej, i tak dalej, bo wszyscy pytali, skąd te casy są. Moi drodzy, te casy są ze strony trendmania kropka p l. Ja miałam bardzo duży problem, żeby znaleźć jakiekolwiek casy, ponieważ e, mój telefon to jest iPhone pięć C. I wierzcie bądź nie, bardzo mało case'ów jest na iPhone'a pięć C, chyba że takie typowe silikonowe z M M S-ami czy jakieś inne. Ale są to case'y, które zazwyczaj mi się nie podobały, a chciałabym mieć case'y, które miałyby coś wspólnego z moimi zainteresowaniami albo takimi rzeczami, które po prostu lubię. I wpadłam, moi drodzy, jakiś czas temu właśnie na stronkę trendmania kropka p l, która jest idealnym zbiorowiskiem wszelkiego rodzaju gadżetów. Możecie tam znaleźć wszelkiego rodzaju gadżety, takie jak poduszki w emoji, czy w jakieś własne nadruki, albo jakiekolwiek inne rzeczy. E, możecie tam znaleźć powerbanki, na przykład z Iron Manem, ze świecącymi oczami, z różnymi stworkami, z minionkami. Macie tam też różne myszki do komputerów, jakieś kable, słuchawki, to wszystko takie kolorowe. Takie właśnie, wszystkie te gadżety są takie typowo młodzieżowe, takie na czasie i to jest właśnie super. Case'ów macie też ogromny wybór. Macie gotowe case'y, macie silikonowe case'y lub macie case'y z przelewającym się płynem. Czyli takie jak moje z gwiazdkami, ale macie też różne takie butelki, gdzie przelewa się normalnie płyn i różne tego typu bajery. Macie też case'y z gotowymi wzorami, macie case'y te twarde, macie case'y silikonowe. I case'y są po prostu, wybór jest ogromny. Ja widziałam case'y z Pora na przygodę, widziałam case'y nawiązujące do Harry'ego Pottera, widziałam nawet case'y nawiązujące do Teen Wolfa z napisem Size Stylinski. Były nawet case'y z American Horror Story, więc naprawdę jest ogromny, ogromny wybór. Są to takie typowe, tumblerowe case'y w takie wszelakie różnego rodzaju kolorowe wzory i nie są jakoś bardzo drogie, ponieważ jeden case taki twardy kosztuje około czterdzieści złotych, więc naprawdę uważam, że to jest przyzwoita cena jak na taki case. Poza tym jest kolejny bajer też na tej stronie, możecie sami zaprojektować własny case, jaki chcecie, z własną grafiką. Możecie go dostosować tam do telefonu, macie już tam gotowy program wbudowany na stronie. To jest po prostu coś wspaniałego, że możecie sobie wybrać case, którego nikt inny nie będzie miał, albo zaprojektować własny, dlatego uważam, że ta strona jest naprawdę mega, mega fajna. Kolejne pytanie to jak zamawiać. Moi drodzy, zapisałam sobie tutaj wszystko dokładnie na telefonie, żeby wam powiedzieć, jak zamawiać, bo bardzo często mnie o to pytacie, tak samo jak o te chińskie stronki, więc postaram wam się to wszystko wytłumaczyć, jak zamawiać i postaram się tutaj wszystko zamieścić po prostu, jak ja tutaj pokazywałam, jak zamawiać na tej stronie, żebyście po prostu mieli łatwiej i doszli do tego, jak zamawiać. Więc tak, E, wiadomo, że jak chcecie zamówić daną rzecz, to klikacie do koszyka. Jeżeli chcecie już rzeczy w koszyku, które macie zakupić, to przechodzicie do realizacji zamówienia. No to teraz pytanie, czy musicie się rejestrować, czy nie musicie się rejestrować. Nie musicie się rejestrować, możecie skorzystać z tak zwanego szybkiego zamówienia, czyli po prostu już na poczekaniu wpisujecie imię, nazwisko oraz wszystkie dane potrzebne do wysyłki. Natomiast ja zawsze się rejestruję na takich stronach, bo po prostu mi się opłaca, bo bardzo często potem jest tak, że dostaję jakieś powiadomienie na maila o jakichś przecenach albo o jakichś kodach rabatowych, po prostu dostajecie na maila właśnie e, fajniejsze wiadomości. To jest tak samo jak z tym, że Snapowi mają lepiej, to tak samo wy, mając tam konto, macie lepiej na pewno, bo macie pewnie jakieś tam rabaty wysyłane na maila, czy jakieś zniżki. Więc ja na waszym miejscu bym się zarejestrowała, ale jeżeli nie chcecie tego zrobić, to możecie skorzystać z szybkiego zamówienia i na poczekaniu e, wszystkie wiadomości potrzebne do wysyłki uzupełnić. No i jak już uzupełnicie wszystkie dane do wysyłki, to wybieracie wysyłkę i to są pytania najczęściej zadawane, czyli ile kosztuje wysyłka. I dokładnie to sobie zapisałam, żeby wam powiedzieć. Możecie wybrać odbiór osobisty w sklepie Trendmania za darmo. Możecie też wybrać polecony ekonomiczny, który idzie tak od trzech do pięciu dni i to jest też za darmo. Możecie też wybrać list polecony priorytetowy i on idzie od dwóch do trzech dni i to jest za sześć złotych. Możecie też wybrać odbiór w paczkomacie, czyli tych paczkomatach, gdzie stoją w danych miejscach, w danym mieście, dziesięć złotych. I to też idzie tak od dwóch do trzech dni. Możecie też wybrać U P C, to są dwa dni robocze za osiemnaście czterdzieści pięć, albo możecie wybrać Pocztę Polską za pobranie, czyli płacicie, płacicie w momencie, kiedy paczka Wam dochodzi do domu, ale to jest drogie, bo to idzie dwa dni robocze, ale płacicie dwadzieścia złotych. No i następnie, jak już wybierzecie formę przesyłki, po prostu przelewacie pieniądze, płacicie typowym przelewem i tyle. I cała jest filozofia w tym zamówieniu. Uważam, że naprawdę spoko stronka, bo nie dość, że macie ogromny, po prostu ogromny wybór case'ów. Uważam, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Majka też moja zamówiła sobie obudowę z zespołem Arctic Monkeys na swój telefon, więc macie ogromny wybór case'ów, macie ogromny wybór modeli telefonów, naprawdę. Jak zerkniecie sobie na case'y, to tam macie całą listę telefonów, na które te case'y są dostępne, więc naprawdę, naprawdę mega. Macie ogromny wybór akcesoriów typu poduszki, kable, adaptery, głośniki, wszystko, czego potrzebujecie tak naprawdę z takich gadżetów do telefonu. Jeśli jakakolwiek moja obudowa Wam się spodobała z tych, które pokazywałam, to macie link na dole w opisie i możecie zerknąć, ile kosztuje, jak wygląda na zdjęciu i tak dalej, i tak dalej, i ją zakupić. Ja się z Wami żegnam w tym filmiku, mam nadzieję, że wszystko dobrze przekazałam, że wynieśliście dużo z tego filmiku. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zadawajcie je na dole w komentarzach i postaram się na wszystkie jak najlepiej odpowiedzieć i widzimy się niedługo w następnym filmiku. Cześć!
Tell me all the things I missed.